Siemanko, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z serii Blackhawk Rescue Mission 5 w Roblox. Jest to kolejny odcinek z tej gry. Mamy tutaj nasz prywatny serwer, mój prywatny serwer, na którym jestem tylko ja. Można sobie tutaj wejść na swój prywatny serwer, stworzyć sobie. Więc skorzystałem z tej opcji, jestem sam, więc będę miał trudniej. Jak widzicie, nic nie jest tutaj zajęte jeszcze. Ale tak, no wiecie co, dużo się podziało, bardzo dużo się podziało. Od ostatniego, słuchajcie, najpierw może sobie wejdziemy, żeby było tak ciekawie trochę. Najpierw sobie wejdziemy tu, Manage Company, pamiętacie mój stan poprzedni, dobra, nie patrzcie na to na razie. <laughs> Tak. Pamiętacie, ile tutaj miałem zrobione? No niedużo, niedużo. Tymczasem patrzcie na to. Max level, max level, max level, max level, <laughs> max level. No! Widzicie, zrobiłem to. Po prostu kupiłem tu wszystko. Obliczyłem, że potrzeba około 158,5 tysiąca, aby wykupić wszystkie, no, ulepszenia tutaj tych rzeczy. No i widzicie, ile mi zostało. 35 tysięcy. Czyli już teraz 120 tysięcy musiałem wydać na to, żeby to ulepszyć. Pomijając oczywiście te surowce, które też trzeba było zebrać. No i patrzcie na mój stan personelu, jest to 38 osób. W ogóle nie wiedziałem, że są S. Tutaj S jest najlepsze, S plus jest najlepsze. Logistics to tutaj A plus, A plus, A plus, tutaj nie wiem, jak to się stało, B plus. Serio? A no widzicie, B plus, dobra, jednego mam, co słabszy jest. Ale tu mam gościa z S. Operations oczywiście, tutaj musiałem masę tego po prostu. No, trening też tutaj. Aha, no patrzcie. No patrzcie, co tu się znalazło. Unassigned, bo mam dużo miejsca, to nie będę go wywalał. Gdzie on jest? Trening. Tu jest gagatek, patrzcie, logistics. No już mamy 18 zamiast 14. Patrzcie, ile tutaj mam miejsca, patrzcie, ile mam tu w ogóle deliveries, tutaj mam też ludzi fajnych, 891%, bez problemu. Teraz będzie klikando, będę musiał naklikać. Każdy taki pakiet po 20 tych kosztuje tyle, więc no zobaczymy, ile zarobiłem dzisiaj z dnia poprzedniego. Tak, to jest tylko z dnia poprzedniego, słuchajcie.
Autentycznie. 10 500 plus 75, 10 575. A tak naprawdę to nie były 24 godziny i jeszcze nie miałem tego gościa, nawet S+, tylko A+ miałem. Nie, A- miałem nawet zamiast niego. Więc spokojnie 12 tysięcy na 24 godziny. Tak. To jest przerażająca liczba, dlatego nie spodziewajcie się tutaj w następnych na pewno odcinkach będę już miał wszystko <laughs> praktycznie wykupione. Tak, mamy tutaj oczywiście naszego żołnierza pierwszego, którego mieliśmy. Tutaj mamy snajpera, którego też wcześniej miałem. Tak, tutaj też, ale tutaj sobie kupiłem taką brońkę fajną. Generalnie kilka fajnych funkcji znalazłem. Tak, Scar, też Scar L kupiłem sobie, stać mnie. No i shotguna, którego, no jakby to powiedzieć, no, tutaj bardzo celowniki bardzo fajnie zrobiłem. No jak widzicie, <laughs> jak to się trzyma w ogóle. Bardzo fajnych kilka rzeczy. Pokażę wam. Może najpierw to. No i tak generalnie to patrzcie na to. Mamy tutaj taki celownik optyczny, no, kolimator tak naprawdę. No i on sobie można strzelać i tak dalej. Jak weźmiemy, wycelujemy i kółko od myszki do przodu, to patrzcie na to. Jest przybliżenie. Właśnie. Magnifier to się nazywa, nie? Czyli przybliżenie takie. Generalnie, a to mi się nie podoba. A, dobra, nie ma innego. Szkoda. No cóż, może polecimy ze Skarem, bo to taki wiecie. Tutaj nie mam żadnych... Znaczy wszystko funkcjonalność jest zachowana, ale nie mamy tej, no właśnie. Nie zrobiłem sobie tego charakteru jakoś lepiej, jest normalnie, tylko dodałem plecak, ale lecimy, słuchajcie, sami, bo no, nie potrzebujemy tu tak naprawdę dużo tych magazynków strasznie, prawdę mówiąc, więc o właśnie, to też sobie kupiłem, pojedziemy sobie nim. On ma takie działko fajne na górze, zaraz wam pokażę, jak ono działa, proszę bardzo. Trzeba tu jakoś wejść. Pyk. O, proszę bardzo, jest działko. Bardzo, ono fajnie działa. I można je przybliżać, proszę bardzo, i nawalać nim. Więc nie wiem czemu tu... Co? Jakiś tam samochodzik po prostu. Wygląda fajnie. Wygląda on fajnie. Jedziemy. Jedziemy. Dobra, mamy tutaj bardzo fajne. Można też przybliżać takie rzeczy jak właśnie takie celowniki, tylko tutaj czasami jest to płynniej, a tutaj akurat nie ma tak płynnie. Można też przełączyć klawiszem T na ten u góry kolimator dodatkowy.
Więc to jest bardzo funkcjonalne, bardzo fajne. Jaki Rayford... No ej, co ty nie giniesz? Headshota dostałeś, panie. No i tu dwóch jeszcze, no. A nie da się tak. Dobra. Wszyscy? Aj, aj, jeszcze dwóch, no. O, siema. Co tam? Ja wolę, słuchajcie, o, takiego oddalenia to... Ej! A, bo on ma hełm. Dobra. Jak ma hełm, to... Kurczę, zapominam ciągle, że mam automatyczny, no. Nie muszę przyciskać. No i tutaj Kozlowka. Proszę bardzo, miasteczko. Wcześniej go tu nie było, wcześniej była droga do depotu bezpośrednio, a teraz jest właśnie... Tak, już nas chcą tu zauważyć. Kilka mechanik właśnie dodali. Bardzo fajnych. Laserek sobie weźmiemy, latareczka już mi działa fajnie wszystko. Przynajmniej ta, dobra, spróbujemy go zesnajpić. Ja jestem, słuchajcie, snajperem. <laughs> Nawet z takich celowników, nawet z takich karabinów. Nie będzie z tym problemu. Oho. Dobra, dobra. Rozumiem. No i będziemy stealthing, czyli... No Jezu, czemu wy headshotów nie dostajecie? Akurat Scar ten właśnie ma problemy jakieś z headshotami. No, bardzo. No właśnie. Ma problem. Gdzie? Oj, oj, oj. Serio? Panie, no. Ale się wystawił do zestrzelenia. Ciebie też. To są snajperzy, oni powinni do mnie nawalać od razu. Znaczy, póki jest stealthing, to jest... Co ty tu robisz? O nie, oni idą. No tak, oni tu przychodzą przecież. Oni są już mądrzy, te NPC-ty. Mówię, jak jakiegoś zabraknie... O, ty. Siedzi tu. Jak jakiegoś zabraknie, to oni zastępują jego miejsce, więc no... Jest mądre. Tak? No dobra. Ale tak to jest jeszcze łatwo. No, samemu to się nie narażam po prostu na bezpośrednią walkę. No bo to nie ma sensu. O, witam. Dobra. Dobra. Jeszcze 16, słuchajcie. To nie jest naprawdę dużo przeciwników. No i mamy do wyboru. Ja se wywalę te drzwi, o, za pierwszym razem akurat. Się opłaciło. Ktoś tu będzie, słuchajcie, tak myślę przynajmniej. O, no właśnie. Oni czasami mają opóźnienia, może na takich większych serwerach.
Ale trzeba od razu po prostu strzelać kilka strzałów, bo nie wiadomo, czy nie padnie na jednego, czy na dwa strzały, czy coś. Tutaj trzeba uciec, bo się obrażenia dostaje, można zginąć nawet od tego wybuchu. Tutaj nikt mnie nie uratuje raczej, bo sam jestem. O, dzień dobry. No, o, mamy M. M, czyli mapa i tu mamy... No już tak na... Jak ktoś chodzi, to jest niebezpiecznie. Oni, widzicie, chodzą tutaj. Mogą do nas przyjść w każdej chwili. To jest dość niebezpieczne czasami, bo naprawdę się nie spodziewamy, a oni mogą sobie wejść i koniec, nawet drzwi otworzyć. No i ja wolę teraz, słuchajcie, nie ginąć, bo jak wyjdę, to się wszystko zresetuje i koniec będzie. Tutaj jest? Niżej. Tutaj? Nie, no gdzie on jest? Aha, dobra, rozumiem. Może se zlockpickujemy. Czasami to jest bardzo trudne, a czasami łatwe. Znaczy ja i tak przeważnie robię wszystkie, nawet te bardzo trudne. To ma taką przewagę, że można se spokojnie otworzyć, przygotować się, a nie tam wywalamy, oni już do nas strzelają, nie? Tutaj. Gdzie? Jezu, chłopie, chłopie. O! Dobra. Ten był z nożem, więc na szczęście nie strzelał. Tu... O, otwarte ty. Dobra, wiemy, w których pokojach są. To jest bardzo duża przewaga. Proszę bardzo. Gdzie? No gdzie? Oj, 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 oj. No nie, no tamten mnie ciągle na dachu. Kurde. O tutaj, patrzcie. O Jezu. Hello, dobra. No i widzicie, teraz night vision, ale ten laser i ta latarka tak się słabo działają jakoś, nie? No to właśnie można zrobić IR, czyli widzicie, tutaj jest tak jakby latarka i nie widać jej tak naprawdę w rzeczywistości, bez tego noktowizora. To jest właśnie podczerwone światło. Tak samo z laserem jest on o wiele mocniejszy na noktowizorze. Jezus, no. Muszę go zlikwidować, bo on będzie mnie wkurzał. I koniec. Po prostu. Dobra, jeden strzał. Ci z hełmami na dwa strzały headshota, więc też fajnie to zrobione jest. Dobra, ale później widzicie, nie działa, więc trzeba... Niestety tutaj. Ja nie wiem, jak to zrobić. Powiedzcie mi, jak ktoś się zna. Jak to zrobić, żeby klawiszami można było przełączać i te widzialne, i ten na noktowizor. Bawiłem się z tym długo, naprawdę długo.
I słuchajcie, i nic to nie dało. Siema. Aha. Aha. Dobra. Nie za... Gdzie? No gdzie? No jeszcze przeżył, myślałem, że zginął. Tam możemy ukraść samochód. Dobre rozwiązanie bardzo. O, tu się otworzyło. Bardzo się dużo dostaje. Znaczy, z tych ciężarowych samochodów dostaje się samo 500 i jeszcze zasoby. Takie jak tam budowlane jakieś czy coś. No, a z tych mniejszych dostaje się też zasoby, ale 1000 już. Ej, gdzie on jest? Tu jest, patrzcie. A, mam cię. Dobra. No i w tym wypadku musimy wszystkich tutaj dobić. No. O! No właśnie, tak to jest. No nie trafił mi. Z takiej odległości. Okej, dzień dobry. W rękę, no dobra, w rękę niech będzie. To jest chyba najsilniejsza latarka, wiecie? Co ja mam, więc... Dzień dobry. No hita. Dobra, wchodzimy do nich. Z pukaniem. Hehe. Dobra, tu jest jeden. Dzień dobry, wiecie, że nawet jeden może mnie zabić. No. Jeszcze jeden. No nie. Dobra, nie chce mi się. Gdzie? Tu. A. Jak dobrze, że ta mapa jest, no. Nie tu? Ej. O Boże. A, no i widzicie, musimy jednak wysadzić, żeby to <laughs> skończyć. Nie ma wrogów, więc luzik. Okej. Uciekamy. No i oczywiście bierzemy tamten wóz, żeby dostać z niego kasę. Standardową. Tak się dorobiłem majątku. No widzicie, 18 tysięcy, czyli będę miał teraz no jakieś 20 tysięcy. Dobra, włączmy światła. Nie ma tutaj ludzi innych, żeby... No, o jest. Tak, ciężarówki się wywalają, ale nic na to nie poradzę. Prawdę mówiąc, no nie da się. Czasami tak jest. Jak się gdzieś przywali czy coś. Okej, proszę bardzo. No i ta ciężarówka tutaj jak zwykle wylatuje w powietrze. Tak nie powinno być, ale tak jest. Dostaliśmy 10 paliwka, które możemy sprzedać, bo to w sumie na to nastawiłem. Najwięcej się na tym zarabia.
Tutaj jest coś naszrajbiane w niezrozumiałym języku, ale lecimy dalej. Zobaczcie na to, nie? To jest Game Pass. A to można kupić. I to normalnie kosztuje, widzicie, prawie 50 tysięcy. A tak kosztuje, no ja mam 44 poziom, to i tak jest dobrze, ale na 60 poziomie kosztuje, uwaga, 90, no tyle musiałbym teraz zapłacić. Więc to jest chyba najdroższa rzecz dotychczas, jaką widziałem w tej grze. No i co, polujemy na nią, nie? Jasne. Jeden tydzień i będzie. A wiecie co? Helikopterkiem sobie polecimy. No jasne. Testujemy różne pojazdy przecież. Helikopterem się teraz koszmarnie lata, ale to nie szkodzi. Damy radę. No przecież. Okej, może tym małym, może nie tym dużym. Nie chciałbym na razie go rozwalać. Dobra. Gdzie tu się go... Drive. Okej, oczywiście nie da się już J klawisza nacisnąć, żeby go włączyć, trzeba tak. No i właśnie tak to wygląda, że ciężko tym obsługiwać. To jest bez sensu moim zdaniem, że nie ma przypisanych klawiszy do włączania silnika nawet. No. Dobrze, że do latania są przypisane klawisze, a nie jakiś joystick czy co. Proszę bardzo, spacja. Już, już, dobra. Skręcamy Q, a nie A, bo A to ma właśnie tą dyrekcję. O właśnie. No i ciężko się tym lata, więc dajcie mi chwilkę, ja tam dolecę spokojnie. No i już widzimy miejsce docelowe. No naprawdę, zobaczcie jak szybko. Zaraz walnę w te góry, nie? No. Dobra, X to jest automatyczne wypoziomowanie, które czasami nie działa poprawnie, więc tak średnio. I tutaj ma... O, ale walnąłem! O Jezus! Nie, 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 nie. Ej, ej! Kurde. Jezu. Nie, nie. Dobra, spokój, spokój. Ląduj. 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 Park. Dobra. Och, Jezus, jesteśmy. I tutaj może być różnie. Tutaj mogę dać radę, tutaj mogę nie dać rady. Pik. Dobra. Jeden z głowy. Drugi z głowy. Tam poszedł trzeci, tu jest czwarty. Dobra. No i tu nie ma generalnie żadnych zadań, czyli nie przybywa ich więcej jak raz. Chyba. Tak mi się zdaje, że tak jest. Przynajmniej. Tutaj w domu chyba też któryś był. Gagatek. Ale nie pamiętam.
Siema. A nie. A nie, teraz go nie trafię, bo nie umiem strzelać. Umiem, dobra. Jest git. Aj, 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 aj. No gdzie? Dobra, idź sobie. To był snajper chyba, nie? Taką czapeczkę miał. O, dobra. Ten laser też tutaj. Gdzie? No i widzicie, zostały wysłane. I nikt nie zadzwonił, nikt nic, nie? A mimo wszystko zostały wysłane posiłki. Nie dajmy im tutaj wrócić. Hedzik, hedzik. Hedzik, co się chowasz? No i tak cię trafię. Siema snajper, no przechytrzyłem cię, taki snajper z ciebie, że snajper cię upolował, ale ci już strzelają, widzicie? Nawet do nich nie strzelałem i już wiedzą, gdzie ja jestem. Więc te NPC-ty poprawiły się. Ciekawe, czy w niego trafię, jak będzie tak... Gdzie? O Jezu. No i widzicie, już dostałem, już nawet stamtąd strzelają. O, o, o! Dobra. Jak się ich zbierze za dużo, to jest też niedobrze. Więc trzeba ich szybko, dość szybko odstrzelić, nie pozwolić im podejść, bo oni podchodzą. A, właśnie, oni podchodzą. Mogą zajść też z tyłu, więc... A, tam weszli, dobra. Gagatki, mam was na strzała, nie wiedzieliście tego. Dobra, tu z nożami to wiadomo. Jak mi tu z karabinem wyjdzie, to będzie większy problem niż taki nożownik, nie? To chyba wiadomo. Ej, ich ciągle przybywa, co jest teraz? Co ja mam zrobić, żeby, przepraszam bardzo, żeby się nie pojawiali? No tak, z shotgunem, no. Na odległość. A, nie no, jak stamtąd idą, to jeszcze luz. Patrzcie. Patrzcie, jak ich tu rozwalę. Okej, za krzaków nawet nie widziałem go dokładnie. Kurde. Coraz więcej. To nie mi tak się ręka trzęsie, to ten celownik się tak trzęsie, wiecie?
Koniec amunicji. No okej, 28. No co ja mam zrobić tu? No to do tego bloku wejść, nie? Tylko, bo ja kiedyś tak szedłem. No i było dobrze. Chyba że umarłem. O! No i widzicie. Też takie zasadzki robią. Gdzie on był? No i se pobiegł na górę. A ty co robisz? Co on zrobił? Dobra, oni są mądrzy, ale jak ja mam tu wejść? Jak oni mają taką siłę ognia? A no tak, chyba tu nie dałem rady jednak sam. Przypominam sobie. Ale też słychać, jak oni biegają, więc... Oni mogą tu wejść teraz, nie? Nie wiem, czy dobrze, że tak ten... Okej, po kolei. Mam nadzieję, że nie będą się tu respić. Nie wiem, co ja mam zrobić, Boże, no. Ciągle się będą tu respić, patrzcie. Ej, otworzyli drzwi. O, locked. Słyszałem to, no kurczę. Zaraz tu przyjdą i mnie ostrzelają, no. No tyle mądrzy są. A! Żadnego szefa tu nie trzeba chyba wybić. O, o. Ha! Oj, amunicja. Dobra, dobra. Dobry. Dużo was. <laughs> Zamknęli się. Cwaniaki. No cóż. Trzeba otworzyć. Mam nadzieję, że z tyłu mnie nie zajdzie nikt. A tu jeszcze łatwe jest, dobra. Łopsiup, siabadaba. Nie ma nikogo? Wow! O no właśnie. Aj, aj, aj. No widzicie, nie wiem, co tu zrobić. Może trzeba wszystkich naraz załatwić, więc tu trzeba większej grupy osób do takich rzeczy. Niestety nie dałem rady.